Siostry i bracia, papież Franciszek w swoim nauczaniu nierzadko używa takiego wyrażenia marzenia Boga. Bóg marzy, mówi papież. Marzeniem Boga jest Jego lud. On go zasadził i pielęgnuje go z miłością cierpliwą i wierną, aby stał się ludem świętym, ludem przynoszącym wiele dobrych owoców sprawiedliwości, mówił papież do biskupów. Marzeniem Boga dla całej rodziny ludzkiej jest trwały pokój. Takich słów użył papież, kierując swoje przesłanie do rodzin. Miłość jest marzeniem Boga dla każdego małżeństwa i dla całej rodziny ludzkiej. Zwracał się Ojciec Święty do małżonków. Bóg ma marzenia. Bóg marzy i dzisiejsze Boże Słowo, jeśli się wczytujemy w nie dokładnie, odkrywa przed nami marzenia Boga. Pierwsze czytanie mówi najpierw o marzeniach Boga w stosunku do narodu wybranego, do Izraela. Bóg, jak to słyszeliśmy, ukazał się Mojżeszowi w gorejącym krzewie i zaczął mówić o sobie, ale także zapraszać Mojżesza do tego, by wszedł w marzenia Boga i by przyczynił się do ich realizacji. Bóg mówił do Mojżesza: napatrzyłem się na udrękę mego ludu w Egipcie. To znaczy mówi, widzę, jak bardzo mój naród w niewoli cierpi. Nasłuchałem się narzekań jego na ciemięzców. Słyszę, jak bardzo trudno mu w egipskiej niewoli. Znam jego uciemiężenie. Wiem, jak bardzo trudne jest doświadczenie zniewolenia. I dlatego marzę o tym, aby niewola zamieniła się w wolność. Marzę o tym, aby smutek związany z przebywaniem w Egipcie zamienił się w radość. Marzę o tym, aby niepokój związany z niewolniczą pracą zamienił się w pokój serca. Marzę o tym, aby wszystkie ograniczenia i pęta pękły i żeby mój naród mógł doświadczyć wolności. Marzę o tym, aby nie podlegał nakazom, ale mógł w wolności oddawać mi cześć. Te marzenia Boga dotyczące narodu wybranego nie pozostały tylko w jego sercu, w jego umyśle, ale wiemy, że Bóg cały zaangażował się w to, żeby te marzenia stały się rzeczywistością. Bóg nakłaniał również poprzez plagi serce faraona, żeby zgodził się na wypuszczenie narodu. I tak się stało. Ale jednocześnie Bóg oczekiwał od narodu wybranego, najpierw od Mojżesza, a potem przez Mojżesza od wszystkich Izraelitów, żeby Izrael uczynił te marzenia Boga swoimi i by podjął współpracę z Bogiem, był Mu posłuszny, szedł za Jego słowem. Wiemy, że rzeczywiście dzięki tej współpracy pomiędzy Bogiem i narodem wybranym, w której ciężar działania w 99% spoczywał na Bogu, w 1% pewnie na narodzie wybranym, dokonało się przejście. Dokonało się wyjście z niewoli do wolności, dokonał się eksodus. Te marzenia Boga dotyczą nie tylko narodu wybranego, ale dzisiejsze Słowo Boże pokazuje nam, że marzenia Boga dotyczą nowego narodu wybranego, czyli Kościoła, a w tym Kościele każdej i każdego z nas bez wyjątku. Każdej i każdego z nas tutaj obecnych także. Bóg zna całą prawdę o naszym życiu. Zna całą naszą historię i całą naszą teraźniejszość. Bóg wie, z jakimi wyzwaniami się mierzymy, z czym sobie nie dajemy rady, co jest ciężarem czasem ponad nasze siły. Bóg wie przede wszystkim, że największą niewolą, w której jesteśmy, jest nasz grzech, nasze winy, nasze zniewolenia, nasze nieuporządkowanie. I Bóg marzy, aby obdarować nas wolnością. Pan Bóg wie, że z naszego grzechu i nieuporządkowania wynika jakiś smutek i marzy o tym, żeby smutek zamienił się w radość. Bóg wie, że z naszego nieuporządkowania i grzechu wynika ciężar, którego doświadczamy, ból, który niesiemy w sercu. Bóg marzy o tym, aby ten ból zamienił się w pokój. Bóg wie, że nasze przywiązanie do różnych nieuporządkowanych spraw i grzech powoduje, że nasze życie jest bezpłodne.
Pragnie i marzy o tym, aby stało się płodne. Bóg wie, że nasze grzechy i nasze winy, nasze przywiązania powodują, że nie przynosimy owocu. Marzeniem Boga jest to, żeby nasze życie było rzeczywiście owocne. I te marzenia Boga nie pozostają tylko w Jego sercu, ale Bóg ciągle wychodzi nam naprzeciw, ciągle działa, ciągle podaje nam rękę po to, abyśmy tą rękę chwycili, abyśmy współpracowali z Bogiem tak, by Jego marzenia stały się naszymi i stały się rzeczywistością w naszym życiu. Siostry i bracia, dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym, w jaki sposób Bóg wychodzi nam naprzeciw, w jaki sposób działa, aby te marzenia Jego o nas stawały się w naszym życiu rzeczywistością. I zaprasza nas do tego, abyśmy rzeczywiście Bożą rękę chwycili i dali się prowadzić ku nawróceniu, ku przemianie, bo urzeczywistnienie marzeń Boga w naszym życiu to jest nawrócenie. W jaki sposób Bóg wychodzi nam naprzeciw? W jaki sposób zaprasza nas do współpracy? W różny. Mówi do nas po pierwsze poprzez różnego rodzaju wydarzenia, które dzieją się wokół nas i o których słyszymy. Widzimy w dzisiejszej Ewangelii, że do Jezusa przyszli jacyś ludzie i powiedzieli Mu o zbrodni, której dokonał Piłat na grupie Galilejczyków. Jezus odwołuje się do katastrofy budowlanej i mówi o 18 osobach, które zginęły wtedy, gdy zawaliła się wieża w Siloam. Do nas ciągle również dochodzą informacje o różnych tragediach i bolesnych wydarzeniach, które dzieją się w świecie. Co mówi do nas Bóg poprzez to wydarzenie, które miało miejsce niedawno, katastrofę samolotu etiopskich linii lotniczych? Co mówi do nas Bóg poprzez te wydarzenia, chociażby związane z wypadkami drogowymi, z ofiarami tych wypadków, o których ciągle słyszymy? Mówi Bóg do nas jedno: zobacz na te wydarzenia. Nie przechodź nad nimi obojętnie, wyciągnij z nich wnioski i zrozum, że nie wiesz, ile czasu ci zostało na realizację moich marzeń o tobie. Nie odkładaj nawrócenia.
Nawróć się, wejdź na tą drogę już dziś, nie jutro, nie pojutrze, nie za tydzień, ale dziś. Bóg mówi także o realizacji swoich marzeń w stosunku do nas poprzez przypowieść, którą słyszeliśmy, uświadamiając nam, że troszczy się o nas boski ogrodnik, Jezus, który okopuje kamień naszego serca i rozbija go ciągle swoim słowem. Mówi Bóg, marzę o Twojej przemianie, ale wsłuchuj się w słowo, które Jezus do Ciebie kieruje. Pozwól, aby to słowo rozbijało twarde Twoje serce, tak by ono przyniosło owoc nawrócenia. Ten boski ogrodnik również obkłada nas nawozem sakramentów, łaski, którą otrzymujemy przez sakramenty, choćby przez sakrament pokuty. I dziś Bóg mówi, moim marzeniem jest to, żeby dokonała się w Tobie przemiana, żeby dokonało się w Tobie nawrócenie. Ciągle daję Ci łaskę sakramentu, ten nawóz, który może uczynić Twoje życie prawdziwie owocnym. Ale przyjmij ten nawóz. Pozwól, aby moja łaska dotknęła Twojego serca, by moje marzenia o Tobie mogły się w Twoim życiu ziścić. Siostry i bracia, Wielki Post to jest taki czas, w którym jesteśmy przynagleni do tego, aby odkryć marzenia Boga w stosunku do nas, aby tymi marzeniami się przejąć i pozwolić Bogu poprzez wysiłek nawrócenia, poprzez ten 1%, który do nas należy, żeby marzenia Boga w naszym życiu stały się rzeczywistością. Prośmy o to w tej Eucharystii, abyśmy tych Bożych marzeń nie zlekceważyli, bo jeśli je zlekceważymy, jeśli się nimi nie przejmiemy i nie uczynimy ich swoimi, to marnie zginiemy. Ale jeśli je przyjmiemy, jeśli uczynimy je swoimi i podejmiemy wysiłek nawrócenia, to Bóg obiecuje nam życie w obfitości. Bóg obiecuje nam, że te marzenia, które ma wobec nas, będą się w naszym życiu spełniać. Amen.